Siema, dokładnie dziewięć miesięcy temu wleciał film z ucieczki w Netherze części pierwszej. Spróbujemy więc dzisiaj powtórzyć to wyzwanie i zrobić część drugą. Zapraszam do oglądania. I po tym jakże przy długim wstępie witam was w kolejnym odcineczku na kanale właśnie z ucieczki w Netherze. Moim zadaniem jest wydostanie się z Netheru, ale nie przez portal, który zbudowałem. Więc spróbujmy coś, cośkolwiek tutaj zrobić w ogóle. Widzę, że ja co najmniej drewniane narzędzia będę potrzebował. Dobrze, że trafiłem do takiego biomu. Więc to mi pomoże bardzo na pewno. Bo będę miał już drewno na start. Jeżeli troszeczkę Minecraft by się lagował, no to sorry. By the way, dawno nie odpalałem. Kurde! Kurde. Jezu! Tych świn tu jest za dużo. Piglinów i ty, tych drugich. Kurde, już miałem... Dobra, mamy crafting. A teraz gdzie się podziały? Aha, na dole. <clears throat> Jezu, jak dobrze. Ale głupki. Idziemy wyżej. Im teraz wyżej, tym lepiej. Dobra. Mamy crafting. Zrobimy sobie pierwsze narzędzia. To, co bym potrzebował, to myślę siekiera i kilof. Postawimy na minimalizm. Moim celem jest dotarcie do... Ym... Kurde. Nie stać nas na kilof. Za biedni jesteśmy. Yy, moim celem jest dotarcie do yy, zdobycia złota w jakiś sposób. Najlepiej poprzez dotarcie do twierdzy. I później za pomocą złota przehandlowanie z piglinami, aby dali mi ym, Aby dali mi obsydian. No i trzeba zapalniczkę będzie jakoś załatwić, ale tutaj mamy gravel, a żelazo gdzieś tam też na pewno będzie, więc to, to akurat chyba większym, nie będzie większym problemem. <clears throat> Dobra, mamy gravel. Szkurde. Dawaj mi flinta. Jest. Jeszcze żelazo, trochę złota i jesteśmy ustawieni. Tylko że więcej drewna by się przydało trochę. Dobra, tyle wystarczy. I teraz na speedrunie dosłownie. Dajemy kilof i lecimy dalej. To co ja będę potrzebował, to na pewno dużo bloków, żeby się podsadzać, bo tutaj z tego co widzę to średnio mamy na razie gdziekolwiek tutaj. W tamtą stronę chyba, żeby pójść. To by mogło mieć sens. Ostatnim razem mi się właśnie nie udało tego przejść. Spróbujemy teraz, może mi się bardziej pofarci. Kurczę, oby. Nie, nie! Moje itemy. Kurde, ja potrzebuję złota, bo inaczej to oni będą mnie ciągle zabijali. Kurde. Jestem ciekaw, ile moich itemów się spaliło, a ile przeżyło. Jeżeli będziemy mieli same narzędzia i flinta, to jest dobrze. Jakby craftinga mogę sobie w każdym momencie zdobyć, tak? No właśnie. Ta świnia, Jezu, głupia. One wszystkie mi tutaj powypadały, Jezu. W drugą stronę to nie ma nawet co iść, bo tam nic nie ma chyba. Ale potrzebuję jeszcze raz narzędzia sobie zrobić, bo bez, bez narzędzi to tak średnio cokolwiek zrobimy.
Dobra, i to co ja bym spróbował zrobić, to jest teraz przedostanie się tam, w miarę możliwości. Bo w sumie nic innego, w sensie tam nic nie widziałem, tam jest otwarta dalej przestrzeń. Może tam coś być, ale tego nie jesteśmy pewni. Tam też jest w sumie otwarta przestrzeń, ale tam przynajmniej nie ma tych głupich świń, które mnie zabijają, to tyle dobrze. Im więcej bloków teraz, tym lepiej. Spróbujmy nakopać ich tak ze stack i wtedy dopiero się gdziekolwiek budować, bo wcześniej to to średnio będzie miało jakikolwiek sens. No bo nie wiem, z dwudziestoma to się daleko nie dobudujemy, no. Jakby, no sorry. Dobra, teraz musimy tam pomiędzy te drzewa się wkopać, pomiędzy tego glowstone'a a drzewo. Jeżeli mi się uda to przejść tym razem, to będę naprawdę szczęśliwy, o Jezu. Ostatnim razem tak oglądałem sobie ten film właśnie ostatnio i zobaczyłem, że popełniłem bardzo dużo, yy, bardzo dużo takich kardynalnych błędów. Więc yy, trzeba bardziej uważać na pigliny i te świnie duże takie, bo one najbardziej nam będą utrudniały życie w tej grze. No i nie wiem, czy coś tam jest, no. Ale mi się nether trafił, Jezu. Jakbym miał chociaż przy spawnie, nie wiem, albo, albo bastion, albo fortecę, to byłoby prościej. No i skończyły się bloki. Kilof też. Musiałbym albo dojść do tych drzew jakoś. Tutaj mamy złoto, ale złota nie wydobędziemy chyba drewnianym. Gdybyśmy spróbowali jakoś tędy przejść. Aha. No to żeśmy se przeszli.
Poczekajcie, bo tutaj chyba było drzewo gdzieś, to możemy je ściąć. I to jest mój jedyny pomysł na tę chwilę, ściąć to drzewo. Tylko tak, żeby je zdobyć, bo inaczej to, to średnio będzie miało sens. Jakbyście się w ogóle spytali, co się stało z hardcorem, to tak jak mówiłem w Q and A, yy, zginąłem w hardkorze, tam miałem nagrane odcinki w przód, więc jest jeszcze kilkanaście yy, odcinków. Więc jest jeszcze kilkanaście odcinków, aczkolwiek chciałem teraz opublikować coś nowego, coś, wiecie, powrócić do czegoś, co robiłem kiedyś. I pomyślałem, fajnym powrotem byłoby zrobienie właśnie czegoś, co tak naprawdę nie jest zbyt popularne na polskim YouTubie minecraftowym, więc ucieczka z Netheru właśnie, no, no nie jest zbyt popularna. Dobra, mamy dwa kilofy, to teraz możemy bez problemu się iść dalej kopać. Jestem ciekaw, czy to złoto można wykopać drewniane, bo w sumie ja go, ja go kiedyś wykopywałem, ale nigdy nie próbowałem, którym kilofem można je wykopać. Możemy zobaczyć, jeżeli już teraz byśmy mieli złoto, to dalej byłoby na easy. Jeszcze trochę. Jeżeli mi się uda je wykopać, to będziemy na półmetku tak właściwie. Jest, mamy złoto. Mamy złoto, dobra, potrzebuję więcej yy, netherracka. Jest, kurde. Udało się. Jak będziemy mieli złoto, to możemy już handlować z tymi, z piglinami, tylko mi, mi i tak by się przydało żelazo. Nie wiem, czy oni dadzą, czy nie. Ale mnie by się przydało. Jeżeli by się teraz z góry na mnie lawa wylała, to nie, to ja bym wyłączał tę grę jakby. Doszedłem już do takiego momentu, że tam są pigliny. Chryste.
No to sprawy się nam troszeczkę komplikują. Do nich nie podejdziemy. To definitywnie jest ostatnia rzecz, jaką bym chciał zrobić teraz. Kurde. Możemy się dostać dalej, w sumie. Tak analizuję każdy teraz, każde moje posunięcie, czy jest na pewno to mądre, czy nie. Tam mamy dalej złoto, tu też mamy dalej złoto. Wystarczy tutaj się na górę dostać właściwie i... Dobra, i możemy więcej drewna wykopać też. Przyda, przydadzą mi się, tak czuję, jeszcze ze, że za, ze dwa kilofy to będzie git. Jest, kurczę. Powiem wam, idzie mi znacznie lepiej. Czas mam, nie wiem czy nie gorszy nawet, ale i jesteśmy znacznie dalej, jeżeli chodzi o, o postępy, to jesteśmy znacznie dalej, naprawdę. A te złoto to ja bym mógł już sobie przerobić tam na... Ile to będzie? Dwie sztabki na razie. Potrzebujemy tego znacznie więcej. Pytanie, czy pigliny dadzą mi żelazo. Sam nie mam bladego pojęcia. Jakby handlowałem z nimi tylko raz w grze, więc nie mam bladego pojęcia, czy dadzą, czy nie. Trzeba być dobrej myśli. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj nic nie ma. Złota nic. Kurde! Nie! Nie przytrzymałem, nie przytrzymałem shifta. Jezu, a tak blisko było.
Umówmy się, że jeżeli pod tym filmem będzie dziesięć łapek w górę, lecimy z trzecią częścią. Bo powiem wam, że teraz było naprawdę blisko. Ja mam już dobrą strategię, mam opracowaną strategię. Może kiedyś się uda, zobaczymy. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcineczku na kanale. Hej!